No co, Diana, to koniec, już się z tego nie wywiniesz. Jana, o czym ty mówisz i dlaczego tu przyszłaś? Idź do swojej klasy. Diana, jak to wytłumaczysz? Mam dużo zdjęć i wiadomości z twojego prywatnego konta. Julia, widziałaś? Tak.
Że co, Jana? Diana ma kłopoty.
Tak, Dima, przeczytam ci teraz wiadomości i zaraz będziesz w szoku. Co, Jana? To nie jest prawda. To jakaś edycja albo fałszywe konto. Ja tobie w nic nie wierzę.
Diana, pozwól jej przeczytać, chcę poznać prawdę.
Słuchajcie wszyscy, dziewiąta A, kim jest wasza Diana? Tu jest napisane: Diana, nie mogę spać i myślę o tobie. Kiedy się spotkamy, kiedy do mnie przyjdziesz? Orety.
Jana, przeczytaj, co odpowiedziała Diana.
Dima, to nawet nie jest moja rozmowa, to jakieś kłamstwo. Dima, Diana mówi, że do niego przyjdzie i cały czas wysyła serduszka na czacie. Rany, czy rozmowa Diany z Fedą wyciekła? Co? Kev, czy to jest twój e-mail?
Co ty myślisz, Dima? Diana mówi, że cię kocha, ale chce umówić się z kimś innym. O co chodzi, Julia?
Słuchaj, Kev, zamknij się, to nieprawda. Dima, nie wierz Janie. Ustawiła to wszystko celowo, aby nas rozdzielić albo wywołać kłótnię.
Nie wiem, Diana, ale już ci nie wierzę. Zaraz, zaraz.
Kev, czy to ty?
Julia, daj mi to, nie patrz.
Słuchajcie, coś tam jest.
To się nie dzieje. Julia, skąd to masz?
<laughs> Julia, weź przestań się śmiać. W każdym razie, Dima, nie wiem skąd Jana dostała tą rozmowę, ale to nieprawda. Co, Diana, znowu Feda pisze? Daj, daj mi to. Słuchajcie, jakiś anonimowy facet wysłał zdjęcia Julii. Co? Diana, nie zmieniaj tematu, ale powiedz nam, kim jest Feda. Dima jest bardzo zainteresowany. Jana, Jana, patrz! Marusia, co to? To zdjęcia z twojego telefonu i czaty z WhatsAppa. Skąd ty to masz? Dostałam anonimowo. Diana, wyłącz to, wyłącz.
Nie, Diana, jestem naprawdę ciekawy.
Kev, daj mi zobaczyć twoje zdjęcia. Co to ma być? Skąd się to wzięło? Muszę wszystko usunąć i to jak najszybciej. Jana, dawaj telefon. Marusia, usuń to, a potem się odwdzięczę. Usuń to szybko, Marusia.
Dziesiąta G? Dziewczyny?
Marusia, usuwaj to szybko! Jana, czekaj, musimy się dowiedzieć, kto to wysłał. Nie obchodzi mnie, kto to wysłał. Usuńmy to szybko, żeby tego nikt nie widział.
Dziewczyny! Jana, co to jest?
Usuwaj! Co, Artem? A skąd ty to masz? Jana, czy to ty i Patryk?
Marusia, to nie jest śmieszne. Gdzie jest Patryk? Zajmę się nim. Aha, jakiś anonim wysłał mi wiadomość.
Diana, wyłącz to. Co masz na myśli? Dima, Dima, pokaż szybciej, co, tam, masz?
Co tam jest? G G?
Gigi?
I jest tu napisane kwiatuszku, kocham cię. <laughs>
Co? Co to ma wspólnego ze mną? Dajcie mi to!
To koniec, to już jest koniec.
Patryk, cicho, musimy wszystkim powiedzieć.
Jana, powiedz prawdę, albo oboje dostaniecie. Aha, nadchodzi Patryk, pan młody. No, chodź tu, chodź tu.
Coś tu jest naprawdę nie tak.
Tak, przysłali mi rozmowę Arta z Katią.
A mi przesłali zdjęcia z dzieciństwa Marusi.
Patryk, nie zadzieraj ze mną. Chodź tutaj.
Zaraz, Laila, skąd wzięłaś te zdjęcia? Były tylko w moim telefonie. Co to wszystko ma znaczyć? Ktoś włamuje się do naszych telefonów.
Tak, posłuchajcie. Art pisze, Katia.
Katia, nie ma nikogo ładniejszego niż ty na świecie. A wiecie, co ona odpisała? Artem, zostaw mnie w spokoju, już jestem tobą zmęczona.
Laila, wyrzuć telefon, rozbij go.
Artem, co? A co to za Katia?
Aha, rozbiję.
Patryk, czekaj! Artem też prosi Katię, aby poszła z nim do klubu.
Daj spokój, Laila, już mnie męczysz.
To on pierwszy napisał.
Patrzcie, Gigi wysyła serduszka.
On też posyła mi serca. Dima, usuń to!
Co tam jest, Kev? Chodzi o Dimę.
O, czytaj, Kev. To już jest interesujące.
Przeczytaj, przeczytaj. Zobaczcie na zdjęcie na motorze.
Kev, Kev, wejdź na rozmowy. Tutaj.
Tak, jest jeden z Dianą.
Przestańcie już walczyć, ktoś włamuje się do naszych telefonów. Prawie wszyscy zostali zhakowani, ja, Marusia.
Ja, Patryk i ty. Laila, nie zostałaś zhakowana.
Ja byłam z Patrykiem przez cały czas. Patryk, powiedz im.
Na.
Co ty cały czas czytasz?
Czytam czat Arta i Kati. Patryk, usuń to szybko.
Tak, tutaj nie ma nic ciekawego. Kev, szukaj, na pewno coś tutaj jest.
Przewijam, przewijam, ale ciągle to samo.
Patrzcie, to już nie jest takie śmieszne.
Co jest? Co się dzieje?
Dima, lepiej na to nie patrz. Przestańcie, to na pewno wina dziesiątej G. Myślę, że to Jana dowiedziała się o nas wszystkiego. I o tobie też.
Diana, pokaż mi twój telefon, co tam jest?
Nie, Dima, przestań. No dobra, dziesiąta G, sami się o to prosiliście, trzymajcie mnie. Pomyślmy o tym chwilę, kto mógł nas zhakować? Może dziewiąta A? Nie, najpierw dostałam informację od Janie, to niemożliwe. Jana, celowo wysłali informację od Janie, a potem zostaliśmy zhakowani.
A więc to dziewiąta A. O, to teraz zobaczymy.
Dziesiąta G! Nikogo nie ma?
Oto oni, hakerzy, teraz im się dostanie.
Trzymajcie się, maluchy. A, dziesiąta G! Porozmawiamy? Porozmawiamy. Kto włamał się na nasze konta? Dziewiąta A, lepiej się przyznajcie. To wy włamaliście się do naszych telefonów. Lepiej się przyznajcie. Wiecie, co myślę? To Marusia. Co Marusia? Przecież nam wszystkim się włamali.
I mój został zhakowany.
Co dziesiąta G? A mój telefon został dziś zhakowany dwa razy.
I mój też jest zhakowany.
I mój też. Mój też zhakowany.
I mój też został.
Co?
Wszystkie telefony zostały zhakowane.
Słyszałam. Laila! A, a czy, czy to ona włamała się do naszych telefonów? Słuchajcie, niczego nie zhakowałam.
Ej, patrzcie na to!
Co? Laila, to twoja rozmowa z Griszą. Laila, patrz, co Grisha pisze do ciebie. Czyli to nie Laila. Czyli co, cała szkoła ma zhakowane telefony?
Musimy ogłosić stan wyjątkowy.
Stan wyjątkowy? Tak, zgadzam się. Dziewiąta A i dziesiąta G. Musimy się zjednoczyć i znaleźć hakera.
O, ale mu dokopię za kotie.
Zjednoczyć? Zgoda, wszyscy się zjednoczymy i znajdziemy tego paskudnego hakera. Zgadza się. Zgoda.
Tak, zjednoczmy się.
W każdym razie jest gdzieś w szkole, musimy go znaleźć. Tak, rozdzielmy się. Musimy przeszukać szkołę. Tak, ukrywa się gdzieś tutaj.
Tak, nie ukryje się przed nami. Chwila, chwila, zazwyczaj hakerzy atakują z daleka.
Dima daleko włamał się do naszych telefonów, więc nas zna. Idę na trzecie piętro, Patryk, chodź ze mną. Dobra, dziewiąta A, przeszukajmy drugie piętro. Dobra, idę tam. Dima, co tak stoisz? Znajdźmy go.
No idę, idę.
Pierwsze piętro, szybko. Artem, chodź, chodź, pospiesz się. Nie ma go tu.
Tu też nie. Tu jest zamknięte.
Tutaj też nikogo nie ma. Tu też nikogo nie ma. Siłownia jest pusta.
W szatni też nikogo. Tu pusto.
Nikogo nie ma. Tu też nikogo. Rety, gdzie on siedzi? I, I co, znaleźliście?
Nie.
Ej, patrzcie na to. To już nie jest śmieszne.
To moje dane osobowe.
O rety, Artem, nie wiedziałam, że chcesz być dyrygentem.
To było dawno temu, to nie była prawda, chcę teraz być detektywem.
O rety, my nigdy nie znajdziemy tego hakera. Włamał się do naszych telefonów, on wie o nas wszystko. Ujawni wszystkie informacje o nas.
Patrz, kolejna rozmowa.
Kto, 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 kto?
Gigi.
Ja mu pokażę. Żadna sieć V P N mu nie pomoże.
Gigi taka mała, od razu pisze o wielkich rzeczach.
Kev, to nie jest śmieszne. Czy rozumiesz, że teraz powie coś o nas? I po raz trzeci o mnie?
No, a teraz wyślę o Julii. Łap, Marusia. Art, Art. Co? Prawie skończyłem. Uff, Art, myślałem, że cię znajdą. Ta, Patryk tu był, nawet świateł nie włączył. Art, świetnie sobie radzisz. Diana jest taka przerażona, jest w szoku. Dima, kumam. Wszystko jest tak, jak umówiliśmy. Świetnie. Trzymaj. Dima, miał być tysiąc. Jutro będzie reszta. Dobra, to resztę kompromitujących info dostaniesz jutro. Dobra, Art, musisz uciekać ze szkoły, bo cię znajdą. Nikt mnie nie znajdzie. Dziewiąta i dziesiąta G połączyły siły. Uciekaj ze szkoły. Dobra, Art, ja lecę.
Rany, jestem taki zmęczony tym, po co się w ogóle na to godziłem? Jana, ja na pewno znajdę tego hakera.
Tak, na pewno. Ja nie chcę, żeby już coś wyciekało z mojego telefonu. Nie możemy się teraz poddać. Rety, jeżeli Kev dowie się, że rozmawiałam z Denisem, będę mieć kłopoty. A ja mam tylko zdjęcia z dzieciństwa. Oni czytają wszystkie moje czaty. A co jeżeli przeczytają czat z Władem? Oni się będą ze mnie strasznie śmiać. Gigi, mam gorzej. Znaleźli fejkową rozmowę z Fedą, a Dima mi nie wierzy. A ja mówię mu, że to jest nieprawda. Dima?
Dima, gdzie ty byłeś? Gdzie byłem? Szukałem hakera.
Dima, jakiego hakera szukałeś? W szkole nie ma hakera. Tak, Dima, i to dziwne, że nas opuściłeś.
O co wam w ogóle chodzi? Szukałem hakera, a potem poszedłem do łazienki. Mój telefon też został zhakowany. No tak, telefon od Dimy też zhakowali, to pewnie nie miał z tym nic wspólnego. Artem?
Słuchajcie, to...
To Artem! Chodźmy, Artem!
Chodźmy po niego! To Artem!
Artem, to wszystko to twoja sprawka.
Artem, to twoja wina!
Rany, mówiłem mu, żeby uciekał ze szkoły. Co on robi? Kev, zostaw mnie, wszystko wam powiem!
Kev, uwolnij go! Tak, powie nam teraz prawdę. Tak, niczego przed nami nie ukryje.
Mów, czy to ty się włamałeś do naszych telefonów? Tak.
Artem!
Artem! Jak mogłeś przeczytać moje czaty? A moja rozmowa, jak mogłeś to ujawnić? Skąd w ogóle miałeś zdjęcie moje i Patryka?
Ej, uspokójcie się, zaraz wam powiem całą prawdę. Czemu zhakowałeś nasze telefony? Zaraz się tobą zajmę, na zewnątrz, już!
Tak, Dima, rozpraw się z nim. Zastanawiam się, Artem, co to za rozmowa z Fedą. Ja nawet nigdy z Fedą nie rozmawiałam.
Dima, zostaw mnie w spokoju, powiem całą prawdę. Art, słyszeliśmy już całą prawdę. Chodź się tym zajmijmy. Dima, to ty poprosiłeś mnie o zhakowanie telefonów i miałeś zapłacić tysiaka.
Co?
Co?
Dima?
Dima?
Dima? Dima, nie spodziewałam się tego po tobie.
Jak mogłeś?
Jesteś moim bratem, jak mogłeś mi to zrobić? A ja jestem jego dziewczyną i nie pisałam z żadnym Fedą.
O rany, Art, ale jesteś daremnym hakerem. Dima, i co teraz będzie? Jak to co? Do kitu.
Dobra, no to co z nimi robimy?
Rozprawmy się z nimi.
Zgadzam się. Wiecie co? Mam lepszy pomysł. Umieścimy ich na tablicy wstydu, a ty, Dima, nawet nie proś mnie już o wybaczenie. Tak, Dima, a ode mnie dostaniesz w domu.
A na tablicy wstydu oni będą wisieć przez cały miesiąc.
Tak, żeby cała szkoła się dowiedziała, jakimi są hakerami.
Ej, uspokójcie się wszyscy, to był żart. A Diana, chciałem zobaczyć, jak bardzo mnie kochasz. Tak, to był żart. Co, żart? Tylko ty, Dima, wiedziałeś o zdjęciach w moim telefonie.
Na tablicę wstydu.
No tablicę wstydu.
Na tablicę wstydu. Na tablicę wstydu.
Du. Na tablicę wstydu.
Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, naciśnijcie na dzwoneczek i... Pa,
Pa,
Pa, pa!
pa!
pa! Dima, ja ci tego nie wybaczę. Art, to twoja wina, mówiłem ci, żebyś szybciej wyszedł ze szkoły.